Po pierwsze, nie jedz swoich kalorii w formie płynnej. I tu mam na myśli, żeby nie pić kalorii w postaci olejów, w postaci soków, po prostu w postaci płynnej. Dlaczego? Produkty stałe lub półpłynne będą lepszym wyborem, gdyż one będą dłużej się trafiły w naszym żołądku, przez co one będą wolniej opuszczały żołądek, przez co będziemy czuli sytość na dłużej. A więc jeżeli się odchudzacie, to nie pijcie alkoholu, nie pijcie żadnych soków, starajcie się ograniczać dolewane tłuszcze, bo lepiej zjeść tłuszcze w produktach, które nie są przetworzone. Na przykład zjeść je w oliwkach, w orzechach, w awokado, w mięsie, którym jemy, też znajdziemy dużo tłuszczów. Dlatego taki rodzaj tłuszczów będzie bardziej sycący, aniżeli je dodacie z zewnątrz. Druga moja rada to jedzenie większej podaży białka. Tak naprawdę czym więcej białka będziemy jedli, tym nasza sytość będzie na wyższym poziomie. Tak mówią badania naukowe. Praktycznie wszystkie badania pokazują, że czym większa była podaż białka w diecie, tym łatwiejszy był adherence do diety, tym była większa redukcja tkanki tłuszczowej w krótszym czasie i było mniejsze ryzyko efektu jojo. Dlatego ja wciąż nie rozumiem, dlaczego boimy się tego białka jeść, czemu nie są promowane diety z większą podażą białka podczas etapu redukcji masy ciała. Ja nie rozumiem, dlaczego wciąż ignorujemy te badania naukowe, których mamy tysiące. Po trzecie, zacznij spacerować. Jest to bardzo niedoceniany rodzaj cardio, aczkolwiek moim zdaniem jest to najskuteczniejsze narzędzie. Dlaczego? Bo praktycznie może wykonywać je każdy. Nie potrzeba do tego specjalnego ekwipunku, tylko wychodzimy z domu i spacerujemy. I nawet możemy to robić cardio nieświadomie, parkując dalej samochód, chodząc na zakupy pieszo i tak dalej, i tak dalej. Możemy bardzo łatwo zwiększyć nasz wydatek energetyczny poprzez to, że będziemy robili więcej kroków w ciągu dnia. A nie wpłynie to praktycznie w ogóle na nasz poziom zmęczenia, na nasz poziom głodu i do tego mamy benefity zdrowotne. Dlatego jeżeli masz zastój podczas odchudzania lub chcesz przyspieszyć swój etap odchudzania, weź słuchawki, wyjdź na spacer, posłuchaj muzyki lub jakiegoś podcastu, przynajmniej też czegoś się nauczysz lub sobie się odprężysz słuchając muzyki, a i spalisz dodatkowe kalorie. I nie kosztuje cię to nic, tylko czas. Czwarta rada to robienie postów. I teraz zobaczcie, gdy chcemy schudnąć, to musimy wejść w deficyt kaloryczny. I zakładając, że nasze zapotrzebowanie energetyczne wynosi 2000 kalorii, to gdy wybierzemy jeden dzień w tygodniu, w którym nie będziemy jedli, to od razu stwarzamy 2000 kalorii deficytu kalorycznego. A więc jeżeli przez resztę dni będziemy jeść 2000 kalorii, czyli nasze utrzymanie, a jeden dzień w tygodniu będziemy pościli, to wyprodukujemy deficyt kaloryczny, co spowoduje, że będziemy chudli. I jest to bardzo proste narzędzie, bo możemy dłużej pościć, możemy też stosować codzienny TRF, czyli Time Restricted Feeding, w którym dzielimy dzień na okres postu i okres spożywania posiłków, więc możemy łatwiej ten deficyt wygenerować. Ale moim zdaniem to też jest niedoceniane narzędzie, bo wiele osób woli zrobić sobie jeden post w ciągu tygodnia, a przez resztę dni utrzymywać lekki deficyt lub właśnie utrzymanie i w taki sposób chudnąć, aniżeli codziennie być w deficycie i ciągle być głodnym i tak dalej, i tak dalej. Dlatego to może być narzędzie, z którego możecie skorzystać, które może być skuteczne w kontekście odchudzania w waszym przypadku. Oczywiście wiele osób nie chce stosować postów i ja nie namawiam do tego. Po prostu, gdy chcecie spróbować czegoś innego, to możecie spróbować postów, bo moim zdaniem jest to dobre narzędzie, z którego możemy, ale nie musimy korzystać podczas etapu redukcji tkanki tłuszczowej. Piąte, jedz kilogram warzyw dziennie. Kilogram warzyw dziennie, oczywiście w cudzysłowie, ale zwiększenie podaży warzyw w naszej diecie zwiększy nam poziom sytości w ciągu dnia, zmniejszy nam poziom głodu, przez co będziemy jedli mniej. I to jest również udowodnione naukowo, że spożywanie warzyw i generalnie błonnika może nam pomóc stracić zbędne kilogramy. Warzywa zazwyczaj są niskokaloryczne, przez co możemy ich zjeść dużo. Można też spojrzeć na naturalnych kulturystów, którzy podczas etapu odchudzania, podczas etapu przygotowań do zawodów zwiększają objętość posiłków poprzez zwiększenie podaży warzyw niskokalorycznych, takich jak sałata, cukinia, ogórki itd. A kulturyści muszą schodzić do naprawdę niskich kalorii, kiedy chcą zejść do bardzo niskich poziomów tkanki tłuszczowej. I to narzędzie bardzo dobrze się sprawdza, bo jedząc dużo objętościowe posiłki, bo zjadając dużo warzyw, rozciągamy żołądek, przez co nasz organizm produkuje hormony sytości. Przez co jemy więcej objętościowo, ale jemy mniej energetycznie, czyli jemy mniej kalorii, co powoduje redukcję masy ciała. I dlatego nie bójcie się jeść warzyw, jedzcie warzywa do woli, jedzcie naprawdę dużo warzyw, jeżeli celem jest odchudzanie. To było moich 5 najlepszych rad w kontekście odchudzania. Jeżeli podobał Ci się ten film, to łapka w górę i subskrybuj mój kanał, a my widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia.